Michał zaraz za karetką pogotowia przyjechał do szpitala. Jest bardzo zaniepokojony stanem swojego klienta.
Pani doktor, przepraszam bardzo. Tak? Czy mogłaby mi pani powiedzieć, co z tym chłopakiem, który tam leży? Przemek Wokicki się nazywa.
Jest pan kimś z rodziny?
Nie, ale stracił przytomność u mnie na siłowni.
To nie mogę żadnych informacji udzielić.
Pani doktor, ale proszę, tak po ludzku, naprawdę się o niego martwię.
No, no nie mogę, przepraszam, spieszę się, do widzenia.
Pani doktor?
Tak?
Pani doktor? Proszę przekazać panu profesorowi, że wykryliśmy trzykrotnie podniesiony poziom testosteronu we krwi, co oznacza, że były stosowane sterydy. I wykryliśmy też dopalacze.
Aha, dzięki. Słyszał pan? Gdyby pacjent nie miał tak silnego i wysportowanego organizmu, to już by nie żył. Do widzenia.
Co ja? Sterydy? Dopalacze? To niemożliwe. Przemek był przeciwnikiem takich rzeczy, wiem, bo wiele razy z nim gadałem. Co, Tomek mu coś dał w zemście za tą bójkę? No jasna cholera.
Michał wraca w środku nocy do siłowni. Wciąż myśli o tym, czego dowiedział się w szpitalu. Zastanawia go, w jaki sposób Przemek mógł zażyć tak dużą dawkę sterydów.
Tomek? Co ty tu robisz?
Nic.
No jak nic? Skąd ty się tu w ogóle wziąłeś? Ukrywałeś się czy co?
Nie no, wróciłem tutaj.
Ale po co wróciłeś? I czego szukasz w szafce Przemka?
Bo on mi okradł.
Chłopie, jakie okradł? Przemek leży w szpitalu, ledwo żywy, bo wziął jakieś dopalacze. Ty mu je podałeś?
Ja pierdzielę.
Chłopie, zarzekałeś się, że jesteś czysty.
Ja jestem czysty, przecież nie jestem debilem, tak?
No to skąd on to wziął?
Nie biorę tego. No mówiłem ci, że mnie okradł, tak? Miałem w torbie mały zapasik. W domu się dopiero zorientowałem, że zniknął. Na bank on to ukradł, bo jak poszedłem pod prysznic, tylko on tutaj był. No i wiesz, wróciłem.
Ale ja, jaki zapas?
Wróciłem, bo myślałem, że będzie miał to w szafce, wiesz, chciałem odzyskać swój towar, no.
No twój towar? To co? To bierzesz czy nie bierzesz? Skąd ten towar? Co to za zapas?
No nie biorę, no na handel trochę miałem, Jezus Maria, no trzeba sobie chyba jakoś radzić, tak?
Jaki?
A to nie jest moja wina, że ten debil to wziął i to jeszcze... Kurde, jak on to wszystko wziął, to mam przesrane.
Ty masz przesrane? On może tego nie przeżyć.
No jak wziął to wszystko, to na pewno nie przeżyje.
Ty gnido! Rozumiesz, coś ty, zro- rozumiesz, coś ty zrobił?
Kurde, weź mnie zostaw! Nie odpowiadam za niego.
Policja już wie, że się pobiliście. Teraz jeszcze się dowie, że handlowałeś.
No i co? Doniesiesz na mnie? Będziesz konfidentem?
Chyba nie masz wątpliwości.
Ty jaja sobie chyba robisz, co? Ty.
Halo, policja? Strefa cardio z tej strony. Chciałem zgłosić handel nielegalnymi substancjami.